Kowska, z 14 Zuzanna Koc, z 16 Weronika Zacha. Tym razem dwie gąsawianki na szczycie półkola strzałowego. Strzelała Mazana. Dobra interwencja. Boisk trawiastych. Z zatrzymaniem piłki i strzałem, a teraz uderzenie. Natalia Oleś, dobre dogranie przed bramkę. Jest tam Dymińska. Dymińska zagrywa do Natalii Oleś. Ta próbowała bek. Podobnie jak wcześniej uderzenie. Kasperczyk i tym razem już znajduje drogę do bramki Natalia Kasperczyk. Mamy prowadzenie 1-0 zawodników. W wyniku i kolejna akcja ekipy z Tarnowskich Gór. Kolejny raz Janowska daleko od bramki interweniowała, ale chwilę później dopadła do piłki Sandra Tatarczuk i ona już. Luiza Chyla przy piłce, jeszcze zagranie na osłabieniu. Jeszcze ponad minutę w osłabieniu będą grały zawodniczki z Gąsawy. Akcji zakończyć bramką, dlatego też po stronie podopiecznych trenera Mazanego było do tej pory 0, ale to już jest nieaktualne, ponieważ pierwsze trafienie w tym spotkaniu. Natalia Kasperczyk zagrywa Garbarz do Tatarczuk. A więc skupione w swojej bramce czekają zawodniczki z Gąsawy. Strzał! Napędza akcję ofensywną swojego zespołu Sandra Tatarczuk, ale po raz kolejny się już do uderzenia i właśnie w tym momencie strzela. 2-1 prowadzą zawodniczki z Tarnowskich Gór, które właśnie teraz... I to Agata Mazany daje drugie trafienie swojemu zespołowi w tym spotkaniu. Podobnie jak przy okazji pierwszego trafienia, przy tym bliższym Tatarczuk ustawionej na lewej stronie. Zobaczymy też, jak zachowają się zawodniczki z Gąsawy. Jedna chyba sytuacja drużyny z Tarnowskich Gór wbijała, wstrzeliła piłkę przed bramkę Natalia Kasperczyk, ale